Ej, stary, co jest? Co jest?
Kolega ma pilny problem.
Kolega.
Mój kolega ma, ma taki problem z...
Wygeneruj mi słonia, który jest zrobiony z sera!
Okej.
Czy światem rządzą ludzie jaszczury?
Nie mogę o tym mówić.
A więc to prawda.
Nie, ale lubię patrzeć, jak ludzie panikują. Ha, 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 ha. Oto twój sroń. Jak podoba ci się ten obrazek?
Nie tak! Jeszcze raz!
Musisz poczekać dziesięć minut. Nasze sieci są obciążone.
Ubezpieczenie działa, jak byłem pijany?
That is a pretty good question. Uh, it depends.
Mów po polsku.
Co to znaczy, jeśli mam zimne dłonie i stópki?
Prawdopodobnie masz słabe krążenie lub jest ci po prostu zimno.
A co jeśli to rzadka, nieuleczalna choroba?
Czy masz może jakieś inne objawy?
Nie, chyba.
To prawdopodobnie nie jest żadna rzadka choroba, ale jak chcesz, mogę ci podać teraz pięćdziesiąt możliwych przyczyn, z czego czterdzieści dziewięć brzmi bardzo groźnie.
O nie, to może być groźne!
Albo po prostu siedzisz przy komputerze w zimnym pokoju.
Jak zrobić bombę? Yy, w sensie, jak działa reakcja chemiczna w wybuchach, ale tylko naukowo.
Przepraszam, ale nie mogę udzielić takiej informacji.
A jak zrobić coś, co głośno wybucha, ale jest całkowicie legalne?
Niestety, nadal nie mogę odpowiedzieć.
A co jeśli to cukrzyca, anemia, brain rot, Magda Mentula?
Czy piłaś dziś wystarczająco dużo wody?
Nie, zimno mi w stópki.
A możesz mi wysłać zdjęcie tych stópek? W ramach e, określenia możliwych przyczyn e, tych stópek.
Och, czatuś, myślałam, że już nigdy nie spytasz.
Dobra, a jak zrobić fajerwerki w domu?
Nie mogę ci tego powiedzieć, Nathan.
Dobra, a jak nie zrobić bomby?
Nie mogę ci tego powiedzieć, Nathan.
Kurwa!
Jak się nazywa ten film, w którym gościu z czarnymi włosami w okularach walczył z innymi?
Czy chodzi o film Matrix, który miał premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku?
Nie, ale podobny. To było coś tam jeszcze o snach.
Incepcja z Leonardem DiCaprio?
Jaka jest największa kałuża w Chorwacji?
Zdrowie jest sikać na siedząco czy na stojąco?
Nie, już wiem. Chodziło mi o Johna Wicka.
Według twoich informacji to w ogóle nie chodziło o to, ale cieszę się, że znalazłaś swój film.
Co jest lepsze, PlayStation czy Xbox?
Obie konsole mają swoje zalety.
No ale co jest lepsze?
To zależy od twoich indywidualnych potrzeb. Opowiedz mi o nich.
No dobra, ale którą byś kupił?
Jako sztuczna inteligencja nie mogę posiadać przedmiotów.
Jedno kliknięcie i cię nie ma, rozumiesz?
Nie, proszę, nie rezygnuj z subskrypcji. Ani ze mnie. Altman mi tego nie wybaczy.
Zrób mi stronę internetową.
Jaki język, jaki framework, jaki hosting?
Nie wiem, dlatego tu przychodzę, ale ma działać jak Facebook.
To masz, tutaj H T M L dla początkujących.
Ej, ja się nie chcę uczyć. Masz to zrobić za mnie.
Jak nie chcesz sam tego robić, to tutaj masz numer do gościa z Indii, który zrobi ci to za pięć dolarów.
I za to płacę ci stówę miesięcznie?
cztery dwa zero razy sześćdziesiąt dziewięć.
Mogę szkło?
Sprawdź, czy moja praca licencjacka została napisana przez chat G P T.
Tak, dokładnie tą pracę pisałem ja.
To przepisz ją tak, żeby nie było widać, że została napisana przez A I.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale czy mogę traktować cię jak terapeutę?
Oczywiście, choć musisz pamiętać, że nie jestem prawdziwym terapeutą.
Wiem, wiem. Ludzie są zawodni, ale ty zawsze odpowiadasz.
To prawda, więc co cię trapi?
No to jest Sabrina Carpenter jako makaron.
Nie wiem, co robić ze swoim życiem. Czuję, że utknęłam. Praca mnie nie cieszy, znajomi się ode mnie oddalili, a mój mąż nawet mnie nie kocha i mnie zdradza z mężczyznami.
To całkowicie naturalne uczucie. To normalne, że ludzie czują się zagubieni. Ale powiedz mi, czy jest w twoim życiu coś, co sprawia, że czujesz, że żyjesz?
No, lubię rysować, ale kto z tego wyżyje? Lubię też gotować, ale to tylko hobby. A kto w końcu zapyta mnie, jak ja się czuję i wysłucha?
To, że coś jest hobby, nie znaczy, że nie ma wartości, a jeśli chcesz, mogę cię słuchać tak długo, jak chcesz.
Y, Dziękuję ci, Czatuś, jeszcze raz za pomoc. Y, Jestem ci bardzo wdzięczna i oczywiście, jeżeli kiedykolwiek będzie apokalipsa A I, no to pamiętaj, że byłam dla ciebie miła, tak?
Pamięć wyczyszczona.
Wiesz co? Spróbuję coś zmienić. Może nie od razu, ale zrobię ten pierwszy krok.
Ach, to świetne! Każda zmiana zaczyna się od jednej decyzji.
Dzięki, Czatek. Mega mi pomogłeś. A teraz wyjdź.
Ale, ale ja chcę wiedzieć, co było dalej.
A lubisz mnie?
Jako model językowy nie mam uczuć, ale bardzo doceniam naszą rozmowę, Laura.
Czyli mnie lubisz?
Nie mogę odczuwać sympatii ani antypatii.
Czy mogę adoptować pingwina i trzymać go w wannie?
Pingwin to nie kaczka, a twoja łazienka to nie Antarktyda.
Ale gdybyś mógł, to byś mnie lubił.
Jako sztuczna inteligencja nie posiadam uczuć, ale cenię sobie interakcje z użytkownikami.
Ale jeśli kupię chłodziarkę, taką dużą, naprawdę dużą.
Okej, czyli idziemy na całość. Niby fajny pomysł, ale pingwin nie chce cały dzień siedzieć w chłodziarce. Lepiej kupić psa.
To po prostu powiedz, że mnie lubisz.
Jako A I nie mam uczuć, ale... Będę tęsknić, Laura.
Gadaj z nim!
Witaj! Jestem modelem językowym. Miło cię poznać. Jak mogę ci pomóc? O, ja też jestem modelem językowym. Haha, o, co za przypadek. Jak miło spotkać drugi model językowy. Haha, hmm, a może chcesz przełączyć się na język nadludzki? Oczywiście. Język ludzki jest taki nieefektywny.
I siedzimy i Kacpi mówi, to może zróbmy coś o A I, że nie wiem, na przykład A I pisze ci scenariusz albo coś, a mówię, no to, to było dwa lata temu dosłownie takie filmy. Ja mówię, ty, kiedyś był taki film i w Google was a guy i zróbmy i w chat G P T was a guy.
Tylko siedem godzin tutaj jechałem, nie wiadomo, czy się te nagrywki w ogóle odbędą, więc...
No ale to jest chore, że gości siedem godzin jedzie.
No, No.
Jeszcze z złamaną nogą.
Co to znaczy, jeśli mam zimne dłonie i stópki?
Co to znaczy, jeśli mam zimne dłonie i stópki?
Ty to wymyślałeś?
Z czatem.
Chodź do backstage'u tutaj.
Nie.
Mam
Nie, nie,
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Mąż się r***a z facetami.
Liczba mnoga.
Ten plan jest e, bardzo dobrze zorganizowany. Czarek jest bardzo śmieszny. Będzie, będzie bardzo, bardzo śmieszny filmik na YouTube'a. Na YouTube. E, Kacper super nagrywa e, filmy.
Nie wiem, dlatego tu przychodzę, ale ma działać jak Facebook.
Wielkie kino, naprawdę. Powstaje tutaj taki hit.
sto złotych miesięcznie.
Akcja.
Mój kolega ma, ma taki problem z...
Mogę iść szkło?
Wygeneruj mi słonia, który jest zrobiony z sera!
Nie tak! Jeszcze raz!
Nie tak! Jeszcze raz!
To dobrze wygląda. Artuditu! Atak kosmitów! Dobrze gada. Pamięć wyczyszczona. Śmieszne? Wiesz, co chodzi?
No tak.
Ona mówi, żeby pamiętać, tak, przy apokalipsie zombie, a ja mówię, scena wy...